Jaka jest obecnie skala zjawiska terapii daremnej w Polsce?
Niestety najbardziej prawdziwą i prostą odpowiedzią jest taka, że nie wiemy tego. Nie mamy wiarygodnych danych, które mogłyby nam zobrazować obiektywnie, jaka jest jej skala. Te badania, którymi dysponujemy, sugerują, że 3/4 personelu medycznego stykającego się na co dzień z pacjentami w ciężkim stanie zetknęło się bądź styka się z problemem terapii daremnej. Chcemy tą niewiedzę zmniejszyć, stąd nasze inicjatywy związane z badaniami ankietowymi czy innymi, które mają nam zobrazować, jaki jest faktycznie rozmiar tego zjawiska w Polsce. Mamy nadzieję taką, że jak się tu spotkamy następnym razem za rok, nasza wiedza na ten temat będzie większa.
Czy są jakieś czynniki, które mogą pomóc nam wyłapać moment, w którym dalsze leczenie nosi znamiona terapii uporczywej?
Śledząc zalecenia PTAIT, czynniki te są podzielone na dwie grupy. Pierwsza grupa czynników to są czynniki kliniczne, a więc takie, które wiążą się ze stanem chorego. <clears throat> Lekarz czy lekarze prowadzący muszą, znając historię chorego i jego sytuację, być przekonanymi o tym, że jesteśmy w takiej fazie leczenia, w której nie możemy pacjentowi pomóc. Jest on w fazie umierania i dalsza eskalacja terapii jest niecelowa i daremna. Nie określimy tego dokładniej. Tak? To jakby ten element skupia w sobie fakt, że nasza praca zawsze będzie w jakiś sposób subiektywna i będzie związana z naszą wiedzą i doświadczeniem. Druga grupa czynników <clears throat> to są czynniki, które nazywamy etycznymi albo społecznymi. I mówiąc prostym językiem, to jest wiedza na temat tego, co pacjent myślał na temat granic terapii u siebie w sytuacji, kiedy będzie ciężko chory. W naszym społeczeństwie jest to sytuacja rzadka, ale zdarza się i myślę, że będzie się zdarzała coraz częściej, że będziemy wiedzieli, co pacjent myśli na temat eskalacji leczenia u niego samego. Czasami mówi o tym rodzinie, czasami Jest to gdzieś zapisane w jakichś dokumentach. Jest to coraz bardziej popularna historia w społeczeństwach zachodnich, że no, dysponujemy wiedzą na temat tego, jakie są oczekiwania pacjenta co do granic leczenia w sytuacji terminalnej. To są te dwa najważniejsze czynniki, które mogą nam pomóc w podejmowaniu decyzji o ograniczaniu terapii daremnej.
Coraz więcej pacjentów przyjmowanych na oddział intensywnej terapii ma powyżej 80 albo nawet powyżej 90 lat. Jaka jest rola Time-limited Trial w tej populacji chorych?
Time Limited Trial jest to <clears throat> sposób podejścia do tego problemu w sytuacjach, w których nie jesteśmy pewni, jakie są biologiczne możliwości naszych chorych, wyjścia z ciężkiego stanu. Jeżeli podejrzewamy, że rokowanie jest złe, ale nie jesteśmy tego pewni, <clears throat> to jest jak najbardziej odpowiednia taktyka. Polega ona na tym, że umawiamy się w zespole kierującym terapią, że przez jakiś czas, który z góry ustalamy, nie redukujemy terapii i nasze postępowanie diagnostyczne i terapeutyczne jest niczym nieograniczone. Po tym okresie oceniamy wspólnie, jaki jest efekt takiego postępowania. Jeżeli pacjent, jeżeli jego sytuacja jest lepsza, w ten czas kontynuujemy ten sposób leczenia. Jeżeli dojdzie do deterioracji i umożliwi to nam przekonanie, że właśnie nasze postępowanie jest daremne, w ten czas zmieniamy cele leczenia i przechodzimy w leczenie paliatywne, redukując dolegliwości chorego i dbając o jego komfort. Grupa pacjentów starszych może być dla nas szczególnie zagadkową grupą, dlatego że często nie znamy granic możliwości biologicznych tych organizmów. Stąd Time Limited Trial w tej grupie chorych może być szczególnie istotne. Podejście to, zwłaszcza w tej grupie chorych geriatrycznych, jest przebadane i wstępne dowody są takie z literatury, że mówią o tym, że zarówno jakość leczenia na intensywnej terapii, jak i jakość postępowania paliatywnego przy zastosowaniu tego sposobu działania jest większa. Myślę, że powinniśmy poświęcać temu sposobowi leczenia więcej uwagi zarówno w naszej codziennej działalności, jak i w procesie edukacyjnym.
Dziękujemy.